Mocno zmienił garnki, ale słowa się nastawił i do wiatru
No, a Śnieżka co robi?
W tym obliczu okienko
Czyli leniuchuje. Jeszcze kiedyś moją złość poczuje. A złośliwa umiem być. Wy to wiecie. Co tu kryć? Do pracy.
Już skarży swej urodzie.
O, jeszcze coś.
Siostry nie są w modzie, tylko Śnieżka jest jej wyborem, chociaż to może. Przyjdziecie ze mną do stołu. O, to pieprzyk, uroczy.
No.
Oba
Pieprzyk na czubku nosa.
Wszystko.
Chyba ugryzła mnie osa.
Nie, na nosie to się pryszczę. Zaraz wezmę maść i je wyczyszczę. Chwilę mnie poleje, zajdą zmiany w twoim ciele.
Czy pomoże?
Podaj Boże.
To. Pięknie mówisz, mój ty sługo. Zapamiętam to na długo.
Ma, mam nadzieję, liczę, zlikwiduję wtedy pryszcze.
I to się pięknie słucha. Tak, do pracy. Służba niech się rusza.